Magda idzie do radia, proszę bardzo. Nie.
Nie masz mikrofonu, będzie bez głosu.
Nie, jak nie? Przecież ten z tego będzie, nie? No nie mogę. <laughs> Dobra. I tu? A tu, dobra, sorry.
Nie byłeś jeszcze bez
Byłem. Idziemy.
Mhm.
Dobre?
Mhm.
Co masz?
Oczywiście posiłkowo.
No.
Niam, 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 niam. Dba o moją formę, żeby Nemo było, wiesz, żeby była reprezentacja godna. <laughs>
Bardzo dobrze. Idziemy. Dobra.
Nie byłeś jeszcze w Bizarre?
Byłem.
No właśnie, co reklamowałeś, żeby browar.
A nie pamiętam, chyba browar, no.
A to z wyczesem?
Nie, jeszcze.
Co ty? No dzień dobry, witam, cześć Wyczes.
Cześć! Mua.
Bardzo mi miło. Jak ja się cieszę, że kolejny raz Cię widzę. Ja bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że już któryś raz współpracujecie z nami. Powiedz mi, jak przebiega Ci współpraca z nami, z Oggy Nightem?
E, Zawsze idealnie.
Zawsze idealnie? Czyli co, idziemy nagrywać?
Do studia zapraszam.
Jak tam?
Pomalutku.
Nagrywamy! My się widzimy, to znaczy, że będzie coś emocjonującego. dwudziestego pierwszego czerwiec, godzina dwudziesta pierwsza startujemy w Akademii Rozrywki. Będzie impreza znowu powracająca do wspomnień. Tak naprawdę teraz już sprzed dwudziestu lat. Come Back to Nemo Club. Był to klub, który w Pile bardzo dobrze prosperował dwadzieścia lat temu. No i e, dlatego, że trzecia edycja Oggy Nighta e, wyszła bardzo dobrze, e, postanowiliśmy kontynuować ten powrót do wspomnień i dwudziestego pierwszego czerwca robimy powrót do Nemo. Jeżeli chodzi o line-up, jest już ogłoszony całkowicie, więc zapraszamy serdecznie. Imprezę rozpocznie D J Rucio, który był rezydentem klubu Nemo. Następnie będzie D J KROMA wraz z D J-em Omenem, którzy bardzo pięknie rozgrzewali parkiet właśnie dwadzieścia lat temu, uwaga, razem. D J Omen był i dał świetne widowisko na Oggy Night trzy w browarze, więc polecam serdecznie. Po czym na sam koniec najlepszy D J, który pięknie kończył każde wydarzenia właśnie te dwadzieścia lat temu, czyli D J Bizarre.
Właśnie, e, Bizarra już niejednokrotnie mogliśmy usłyszeć między innymi podczas e, waszego wspólnego live'a, jak dobrze pamiętam.
Bardzo dobrze pamiętasz, ja chciałam tylko jeszcze dodać, że taką wisienką na torcie będzie również D J Daro, który również był rezydentem. Jeżeli chodzi o D J Bizarra, jest to człowiek perfekcjonista, który od, każd-, od początku do końca swojej pracy wykonuje wszystko perfekcyjnie, więc to dla mnie ogromny zaszczyt, że będę mogła go gościć już drugi raz na swojej imprezie.
Właśnie jak e, rozpoczęła się wasza współpraca z e, Bizarrem, bo to chyba była ciekawa historia.
Bardzo ciekawa. Jeżeli chodzi o D J Bizarra, tak naprawdę głos o nim był słyszany już dwadzieścia lat. Więc był klub Nemo, później klub Browar i inne kluby też w okolicy. No a tak naprawdę bliżej połączyliśmy się przy projekcie OGGY NIGHT. W tym live'ie usłyszałam jego sety, przybliżyłam sobie trochę jego pracę. No i jeżeli chodzi o mnie, to no skradł moje serce. Muzyka techno, którą kocham od urodzenia i która gra też jemu w sercu, po prostu nas połączyła.
No to dla Ciebie zadanie, gdybyś mogła w pięciu słowach opisać Bizarra.
Perfekcjonista, zawsze na czas, skoncentrowany na swojej pracy, człowiek guma przy konsolecie, dobre serce.
Rozwij myśl. Rozwij myśl, człowiek guma.
Bizarre jest z natury człowiekiem spokojnym, jednakże kiedy przychodzi do konsolety, to naprawdę pokazuje, no, że, że kocha tą muzykę.
Spotykamy się w Akademii Rozrywki. Wiem, że wejściówek zostało bardzo niewiele.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o imprezę w Akademii Rozrywki, jest to impreza dość kameralna, dość elitarna, więc tych biletów jest bardzo, bardzo mało. Ja tutaj jeszcze chciałam napomknąć, że dość, że robię Comeback to Nemo Club, chciałam też wspomnieć, że Akademia Rozrywki kiedyś była jako dom kolejarza. Tam się odbywały wesela, imprezy, wydarzenia, więc tak naprawdę powracam też na stałe do, do wspomnień wszystkich, ponieważ od tego roku organizujemy już osiemnastki, komunie, chrzty, wszystkie imprezy okolicznościowe, więc zapraszam do zapisów.
Ale masz jeszcze jednego asa w rękawie, o którym zgodnie z obietnicą teraz nie powiemy, ale warto nas słuchać, bo niebawem coś ujawnimy.
Oczywiście zapraszamy do słuchania Radio S K.
Też już tak powiedziała, że ja już nie wiem, co ja mam teraz gadać, <laughs> kurwa.
<laughs> Słuchaj, uważam, że wyszło bardzo ładnie.
Ja już się teraz za...
Ja jestem trzeci raz w radiu u Ciebie i uważam, że, jest, że wyszło super.
Bardzo ładnie wyszło.
Okay.
Dobra, bo zapomniałem już.
I to będzie taka reklama short, nie?
Widzisz? No, dobra, okej, jeszcze raz.
Trzy, dwa, jeden.
Cześć, z tej strony Bizarre. Zapraszam Was wszystkich już dwudziestego pierwszego czerwca od godziny dwudziestej pierwszej do Akademii Rozrywki na Back to Nemo Club.
Gramy.
Będzie to powrót do muzyki z czasów Nemo, jaką graliśmy właśnie w tamtym okresie. Także zapraszam Was dwudziestego pierwszego czerwca, Akademia Rozrywki, OGGY Night, edycja numer cztery.
I picabello.
Dobra. Wyczes, pięknie Ci dziękuję za wspaniałą promocję. Jesteśmy w kontakcie.
Do zobaczenia.
No i niech słuchają radia, bo coś się niebawem dowiedzą, co będzie kolejnego, nie?
Również dziękuję, do zobaczenia.
Eu fico de quatro, tu joga dentro, eu fico de lado. Tu joga soca com força, vagabunda, me deixa de chota. Eu fico de quatro, tu joga dentro, eu fico de lado. Tu joga soca com força.
Po nagraniu już słuchajcie Radia S K, najlepsze radio w mieście. Moi drodzy, my zrobiliśmy, co musieliśmy. Widzimy się za godzinę w Akademii?
Dokładnie, w Akademii.
Na razie, do zobaczenia. Falstart. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z przygotowań do Comeback to Nemo Club. Właśnie czekam na Bizarra, dowiecie się troszeczkę o takiej kwestii organizacyjnej, no i porozmawiam z nim, jak to było kiedyś.
Miło mi Cię widzieć, Rafał. Jesteś naszym, że tak powiem, nieodłącznym elementem Oggy Nighta już od zeszłej edycji, więc tym bardziej cieszymy się.
Również od trójki, no. No.
Dokładnie, od zeszło, zeszłorocznej, nie, zeszłej edycji, więc marcowej, dokładnie, nie, niewiele czasu minęło, ale jeżeli spotyka się grupa ludzi, którzy lubią coś robić, to to wszystko się, że tak powiem, szybko dzieje.
Od zeszłej, <laughs> marcowej. <laughs> Tak. Dwa miesiące. Rozrasta i niech się rozrośnie.
Tak, dokładnie, więc działamy już drugą edycję wspólnie.
<laughs> Dokładnie.
No jesteś takim no, po, bardzo potrzebnym elementem, więc cieszę się, że jesteś.
Elementem, dobra. <laughs>
Elementem. Słuchaj, przede wszystkim e, ogródek.
Ogródek dotąd, dotąd, tam.
Ogradzamy całkowicie ogród, żeby nie było możliwości rotacji ludzi, wiesz o co chodzi, żeby nie, żeby czasami nie, nie wychodzili poza teren.
Tak jest. Tak.
I zrobimy wej- e, bramkę już tutaj. Tutaj już zrobimy bramkę.
Czyli to będzie wejście.
Tak. Tu bilety, czyli jak ktoś już wejdzie,
Bilety, tu będzie, tu bilet. To to już nie może wyjść stąd.
nie może wyjść.
Tylko tutaj ewentualnie palić coś.
Dokładnie, palić tutaj tak naprawdę to e, może wyjść, ale będzie musiał jeszcze raz zapłacić za bilet i chcemy ograniczyć tą rotację, nie?
No. No jeszcze raz zapłacić, dokładnie. Jeszcze raz zapłacić, no tak. To jest racja.
Więc to jest to. No i tutaj damy te ławeczki ze środka, co?
Z Nemo.
Z Nemo.
Z Nemo.
One są z Nemo, właśnie, kurczę, dobra.
Nieraz się walnąłem na balkonie, jak były ustawione, gdzieś ktoś postawił, to bum! I piszczel.
Co ty?
<laughs>
Ale one są ogólnie bardzo solidne. One są tylko do odrestaurowania.
No, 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 skoro dwadzieścia lat wytrzymały, no to dlaczego nie mają być solidne?
Zobaczcie, jakie kiedyś rzeczy robili.
<laughs> No, no, dokładnie.
dwadzieścia lat wytrzymały y, stoły i one naprawdę są tylko do odrestaurowania i będą naprawdę świetne.
Tak, dokładnie.
Dobra, lecimy do środka.
Idziemy do środka.
Przyszli. No dobra, konsola zakupiona, słuchajcie. Chyba na ostatnim filmie było widać. Konsolę mamy, więc nie musimy się martwić. Nie tą.
Ta nie, tej nie będzie.
<laughs> Nie tą, tam nie patrzy, to jest taka, że tak powiem, zabaweczka.
<laughs>
Strefa dla, dla D J już jest przygotowana, ale jej nie pokazujemy. No i teraz tak, tutaj będą też, tu będzie strefa zamknięta i tu będzie strefa V I P, dokładnie.
V I P.
Tutaj też będzie ochroniarz, a tutaj naokoło również, o, jest już pierwszy V I P, proszę bardzo.
A tu ja będę siedział.
V I P number one. <laughs> Przepraszam, właśnie poszedł na przerwę. I też tutaj wokół będą loże, więc tutaj też loże będzie można zamówić. I na zewnątrz też będą ławki, więc myślę, że każdy się zmieści. Ale przychodzimy po to, żeby tańczyć i się bawić, a nie siedzieć. No.
Dokładnie, tak jak to było kiedyś do piątej, szóstej, siódmej rano.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Impreza przewidziana jest do godziny piątej, ale kto wie, kto wie, kto wie, co tak naprawdę tu się wydarzy.
Kto wie.
No dobra, to
Może być after party za, zaraz po imprezie.
od razu do dziesiątej rano robimy after party.
<laughs> O piątej, o piątej się skończy, o piątej zero jeden after party.
Kto chętny? No, od, od razu piąta zero jeden after party.
<laughs>
Kto chętny, kto chętny.
No.
No dobra, to tu mamy to wszystko omówione, wszystko mamy zamówione. Tak naprawdę powiem Ci szczerze, że tak, podoba Ci się, a zapalisz ją?
No ale jaka ładna ściana tam jest. Tam będzie, tam będzie. A no, wiesz co? Ja nie wiem, czy tam...
A zapalisz ją, bo ona została stworzona tutaj przez chłopaków.
Zapalimy.
Oggy Night będzie wisieć oczywiście.
A i teraz tu.
<laughs>
<laughs> To czekaj, to tam muszę podłączyć, bo to nie się...
Tam mu się rozwaliło, tam mu się zrobiło. <laughs> I tak Bizarre właśnie lata zawsze, jak jest coś do naprawy.
Nie, nie, to muszę, tu, tu muszę podłączyć, to nie sięgnę, to muszę zobaczyć.
Rozumiem.
To jest tak, tak na... Aby tylko pokazać, bo to będzie też inaczej podłączone.
Wytwornica dymu, słuchajcie, jest, także o to też się nie musimy martwić. No i co ważne, zobaczcie.
Jest!
Jest, pali się? Dobra. Tu jest akurat kolorowo, ale to jest wszystko, że tak powiem, sterowane, słuchajcie.
To jest tylko tak
Może być światło białe.
pokazówka teraz.
Będzie, tu pokaż. Tak, ale strefa będzie odgrodzona, Marcin, nie? Strefa tutaj będzie odgrodzona, delikatnie będziecie odsunięci od D J-a, żeby miał też swoją przestrzeń, że tak powiem, nie? Tak, dużo jeszcze roboty, jeszcze mamy do powieszenia wiele rzeczy, wiele elementów, ale no jesteśmy coraz bliżej.
Tak, oświetlenie. Czekamy jeszcze na to.
No i patrzcie właśnie, no i to, haha. Ta kula jest z Nemo!
Kula z Nemo.
No po prostu mamy prawdziwy comeback to Nemo, więc jeżeli tu przyjdziecie, to włączą wam się wspomnienia. Będziecie przychodzić i myśleć sobie, o, to jest z Nemo, byłem w Nemo. Także ta kula też będzie oświetlona i będzie dawała niesamowity efekt, prawda?
Tak jest.
No. To mamy to, Bizarre, co?
Wszystko.
Wszystko, jak... No tak naprawdę to oprócz gadania trzeba wziąć się do roboty.
Tak, e, tak naprawdę to jeszcze dużo przyjdzie pewnie więcej roboty, bo skoro nasze pomysły, nasze pomysły to...
Że tak, i idziemy na kawę. No i już teleportowaliśmy się na kawkę, także Bizarre zdrówko, słuchaj.
Siema. E,
Kawko, kawka z rana jak śmietana. Bizarre, powiedz mi tak.
a mocne. U.
Uuu, klepie, klepie. Serniczek, słuchajcie, co prawda z troszeczką ilością cukru, ale Waldemar, mój trener, wybaczy. Do kawki, no z Bizarrem tym bardziej trzeba. Powiedz mi, czy Nemo Club był twoim pierwszym klubem w życiu?
Tak, to był pierwszy, tak naprawdę pierwszy w życiu klub. Nawet y, imprezując, jeszcze nie będąc D J-em, to y, jako, do, jako drugiego poszedłem w pile y, klubu, to był Nemo, nie?
Czyli twoja, twoja historia zaczęła się w Nemo.
Imprezując, imprezując. Tak, tak, tak.
I teraz zobacz, kontynuujemy to, co się działo wtedy.
Imprezowe życie w Nemo. I jako D J też y, moje pierwsze, pierwsze kroki to właśnie Nemo po raz pierwszy.
A kto, że tak powiem, jak to się w ogóle, jak to się wydarzyło, że ty tam trafiłeś w ogóle?
W dwa tysiące piątym roku, dwadzieścia lat temu.
Przychodziłeś sobie koło Nemo, a wejdę tam i zacznę grać?
Ale wiesz co, że nawet nie pamiętam tego. Nie wiem, jakoś się tam znalazłem i...
Coś przypadkowo, czyli widzicie, nieraz się zdarza tak,
To był Rucio już grał wtedy, pamiętam, że do niego przychodziłem, patrzyłem się, jak oni tam robią to wszystko, to co tam jest.
a rozumiem, podpatrywałeś.
No, tam jeszcze grał ze swoimi znajomymi. Tak, a...
Czasami wystarczy być w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej porze.
Ale jak, jak to się wszystko wydarzyło tam dalej, to nie wiem. Nie wiem.
Ja z Ruciem rozmawiałam, słuchaj, że on najpierw zaczynał na światłach i obserwował, jak, jak muzyka leci, jak, jak ją czuje i czy się do tego nadaje.
No tak, to, to też, też, też właśnie w Nemo też, z tego co pamiętam, to w browarze, w browarze, w browarze też.
Czy też od tego zaczynałeś?
Też.
W Nemo, w, w Nemo też właśnie światłami sterowałem.
Zaraz do tego przejdziemy.
Jeszcze tak nie wiedząc, nie miałem kompletnie pojęcia o tym, po prostu sobie coś tam klikałem. <laughs> Tak, tak.
Samouk po prostu. I z czasem, z czasem po prostu widziałeś, jak to idzie dalej i jak to robić.
Od zawsze byłem. Tak.
Czyli jeżeli chodzi o granie na konsolecie, tak samo jesteś e, samoukiem.
To tak samo. No praktycznie tak, no.
To słuchaj, powiem Ci chyba, że miałeś dobrych nauczycieli, bo obserwuję Cię, nie powiem, że nie, od jakiegoś czasu i przyznam szczerze, że Twoje sety, Twoja praca od najmniejszej części, czyli od przykręcenia śrubki do grania już na konsolecie, to jest po prostu kunszt. Ty zwracasz uwagę na każdy detal.
No,
Skąd się u Ciebie wziął ten perfekcjonizm?
nie wiem, no to już jest tak, też mam takie zboczenie zawodowe, nie wiem, może nie, nie wiem, czy można nazwać to zboczenie zawodowe, po prostu no już tak jest, po prostu nie, jak mi coś nie gra, to po prostu mi nie gra i już jestem cały, no.
Wrodzone? Musisz. Tak. Jest, naprawdę jest, Bizarre, jesteś, jesteś złotym człowiekiem pod względem właśnie organizacji całego wydarzenia i to od razu zaznaczam, że gdyby nie Bizarre, to Oggy Night trzy by się kompletnie nie odbył.
<laughs> Nie powiem co.
To samo będzie tutaj w Nemo. To dla mnie zaszczyt, że mogę się otaczać właśnie takimi ambitnymi, ale takimi perfekcjonistami.
Jezus, nie bez przesady, bez przesady.
Naprawdę, Bizarre, przepraszam. Naprawdę, przepraszam, musiałam, wiem, że nie lubisz aż takiego poklasku, ale muszę to powiedzieć głośno, że jesteś naprawdę w swoim fachu doskonały.
Nie, nie, są, nie, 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 to doskonał, do, do doskonałości jeszcze mi brakuje, także nie, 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 nie.
No i widzicie, i to się nazywa wrodzona skromność.
Staram się zrobić tak, żeby było jak najlepiej, ale to, no, to już kwestia ludzi, jak to ocenią.
Ja wiem, masz rację, nie ma ideałów.
Ja nie, ja nie lubię siebie oceniać. O.
Tak, ale y, to może inaczej powiem, dążysz zawsze do tego, żeby wszystko było perfekcyjnie.
No, żeby było jak, jak najlepiej. Jak, jak ktoś pochwali,
Mało tego, i nigdy nie jest i się zawsze wkurzasz tak jak ja. Po prostu jesteśmy pod tym względem idealni.
jak ktoś pochwali, to jest mi bardzo miło wtedy i tyle, nie?
Nie idealni, tacy sami. Tak, tak.
No.
Pod tym względem może nie idealni, ale jesteśmy podobni, chociaż jesteśmy całkiem różni, ale faktycznie, kiedy coś jest nie po twojej myśli, to starasz się zrobić tak, żeby właśnie było dobrze.
Tak, żeby było, no, jak najlepiej, no, jak najlepiej.
Mhm. Więc tutaj doceniam i naprawdę Ci powiem, że, e, że no, robisz bardzo dobrą robotę, Bizarre.
No dziękuję.
<laughs> Nie lubi, ale przyjmuje.
<laughs> To co ja mam powiedzieć?
Nie lubi, ale przyjmuje. Zaczynałeś od Nemo, ale już jak wiemy, byłeś z nami w edycji Browaru, bo tam też grałeś. Opowiedz swoją historię po pilskich klubach, bo chyba we dwóch nie byłeś.
Bardziej już w browarze jako bardziej taki techniczny, razem z, z kolegą, który pozdrawiam, Speedy.
Czyli w Nemo grałeś.
W Nemo bardziej, tak, już, no, no tak, tak, tak.
Imprezy grałeś. Już zaczynałeś, już coś tam robiłeś.
Zaczyna, no, zaczynałem, to było takie granie, nie granie, jeszcze nic nie wiedziałem o tym do końca, <laughs> także nie wiem, czy to Graniem można nazwać?
Rozumiem.
No chyba tak.
A do browaru przeszedłeś już jako techniczny bardziej.
Jako techniczny bardziej, tak, od świateł, od nagłośnienia tam.
I razem z, z D J Speedy współpracowałeś.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Również pozdrawiam D J-a Speedy. I z...
Nie znasz go, nie? Nie znasz.
Nie znam, nie znam, ale poznam na pewno.
Może na pewno.
Także zapraszamy Speedy, wpadaj na kawę, <laughs> opowiesz nam co nieco.
O, to już się Darek rozgadał.
Za dużo by było.
O, Darek by się rozgadał.
To zapraszam jak najbardziej i jestem otwarta na wszystko.
<laughs>
Dokładnie, a powiedz mi, jaką zauważyłeś tendencję teraz w klubach? Czy ty w ogóle chodzisz po klubach i patrzysz, obserwujesz, co się dzieje? Tak?
Patrzę, czasami to wchodzę zobaczyć, ale to już nie jest to samo co kiedyś. No teraz, żeby przetrwał klub w jeden, powiedzmy w Pile kiedyś były cztery, Eden, Nemo, Trzynastka, Bowling i te wszystkie kluby były pełne.
Tak.
W sobotę, powiedzmy, nie wiem, kiedyś były lepsze imprezy w Pile w piątki niż w soboty.
Tak.
To powiedzmy, że ten piątek był pełny i w jednym, i w drugim, i w trzecim, i w czwartym.
Tak.
A teraz się jeden ledwo co potrafi utrzymać.
Tak, teraz mamy, teraz z kolei mamy One Club, który w piątki bardzo dobrze prosperuje.
Może utrzymać. Mm. Mm.
I, i, i to by było tyle, na tyle chyba.
No i to by było na tyle.
To by było na tyle, słuchajcie.
No, no, no.
I to jest przykre faktycznie. Więc ja szczerze Ci powiem, że mm, robię to dla przyjemności, dla fanu, ale nie jestem na tyle odważna, żeby otworzyć klub w Pile.
No i też dużo ma znaczenie, duże, ma duże znaczenie niż demograficzny, nie? Coraz mniej jest tych młodych i, i zmieniająca się mentalność też ludzi, trendy, no tak.
Ale zmieniające się trendy, owszem, nie? Chociaż słuchajcie, ja zawsze jestem zdania, że gorzej być nie może, więc ja uważam, to jest moja osobista opinia, nie poparta żadnymi dowodami, wręcz negowana, że to się zmieni. Za dziesięć lat powrócą czasy, gdzie młodzi będą się bawić.
No mam nadzieję, nie?
Zobaczycie.
Mam nadzieję.
Ten COVID spowodował w nich, że oni się zatrzymali w domu, nie znają innych rzeczy, ale naprawdę, uwierzcie mi, że za dziesięć lat to wróci. Wiecie czemu? Bo moje dzieci dorosną <laughs> i będą lecieć z nami na sunrise i, i nauczymy znowu te, te, tych ludzi tańczyć, bawić się.
No miejmy nadzieję, że tak będzie.
Ja powiem Ci, Bizarre, czekam z niecierpliwością na dwudziestego pierwszego czerwca. Grasz jako nasze zakończenie.
No jak zwykle.
I tak, dokładnie. I tutaj do tego, do tego na tym się zatrzymajmy, ponieważ Ty zazwyczaj zamykałeś kluby.
No tak, muzyką, którą gra.
To może brzmieć troszeczkę dziwnie, ale nie wstydzisz się tego i absolutnie jest to super wręcz, bo niektórzy nie lubią grać na końcu albo czuliby się odrzuceni.
<laughs> No tak, dokładnie.
Ty po prostu grałeś taką muzykę.
A ja po prostu grałem po prostu swoje, swoje to, co ja, to, to, co ja chciałem zagrać i tyle, no.
To, co w duszy ci grało. To, co w duszy ci grało, czyli...
<laughs> Bo ja zawsze, za, zawsze grałem bardziej wyszukanie, bardziej techno.
Czyli techno. I love techno. Kocham techno i w tej kwestii też się zgadzamy. Jeżeli zaczynałeś grać techno faktycznie po całonocnej imprezie, czyli powiedzmy od czwartej do piątej, to byłeś faktycznie takim wyprowadzającym ludzi, bo nie mieli już siły.
Ale też były, była sytuacja taka już w browarze, że wiara się szczaiła, że na, od czwartej do piątej, czy od trzeciej do czwartej mogą, mo, może taka muzyka się pojawić i specjalnie przychodzili o tej godzinie do klubu.
I czekali. Widzicie, zawsze was przechytrzycie nas zawsze.
<laughs> I zawsze, i zawsze, i kiedyś nieraz chciałem tak, że niby wygonić ludzi, a tak naprawdę Nie dało rady. <laughs>
Mało tego, ja byłam tą osobą, która właśnie na tą końcówkę czekała zawsze. Jeżeli chodzi o imprezy, to dla kogoś może być wykańczające, dla właścicieli klubów dawaj ostry techno, żeby wyszli, nie będą mieli siły, ale właśnie ja jestem taką osobą, która na to by czekała, nie?
No.
Bo, bo właśnie to, to mi w duszy gra. No dobra, ale Bizarre, muszę zadać Ci to pytanie, bo każdy zadaje to pytanie, odpowiedz najbardziej spontanicznie, jak potrafisz. Co Ci w duszy gra? Jaki kawałek zawsze będzie z Tobą w sercu?
O Jezus.
Ja wiem, to jest trudne pytanie, ja miałam ostatnio te pytanie u Inoxa.
Nie wiem, ciężko mi teraz powiedzieć, no naprawdę ciężko mi teraz wyszukać.
Ja wiem.
Ja po prostu,
Ja, ja, ja powiedziałam tak, Take Me Away. To było ostatnie, co mi w duszy grało, co mi słuchało.
ja po prostu e, to, to, co jest dobre, tego słucham i to gram.
Co mi słuchało?
To, co jest dobre. Nie mam jakiegoś swojego ulubionego wykonawcy. No nie mam.
Wiem.
Teraz nawet nie mogę.
Ale ostatnio na relację, co stawiałeś na relację ostatnio?
Ale to, to już masz...
E, piosenka, która poszła w viral i mam już dużo wyświetleń.
Ale to jest mowa o, mowa o starych utworach, tak? Także to jest Kaiser, so, Kaiser Soze to jest no, klasyka, ale to jest w, z lat dwadzieścia lat temu, także no, no ale
Ta, a, a o czym? To co, źle zadałam pytanie? No. Tak, no właśnie o to pytam. Ja nie pytam ci, czy słuchasz teraz y, tego.
bo teraz jest teraz już całkiem co innego mam, nie?
<laughs> A nie, no to nie, właśnie z takich starszych czasów.
W głowie. <laughs> No.
To właśnie tak, ten hit, jak wstawiliśmy to, to ludzie aż pisali w komentarzach i na wiadomościach, że, że piękny, piękny podkład.
Albo Riva Runaway, nie?
No i to o to pytam właśnie, słuchajcie, o to pytam.
To, to są takie ponadczasowe hity.
Dajcie w komentarzu znać, jaki, tak, jakie wy macie ponadczasowe hity, yy, to może Bizarre je zagra. Kończąc temat, co zagrasz nam od czwartej do piątej?
No właśnie, nie, no to co było kiedyś.
To, co było kiedyś, czyli co?
Tak. I to będzie bardziej, takie bardziej wyszukane. Nie będzie to zwykła rura, bo ja od tego właśnie uciekam, tylko będzie to bardziej wyszukane, a kiedyś dominowała muzyka trance i w tym kierunku będę szedł.
Okej. Okej, czyli możemy być pewni, że muzyka będzie tak, jakbyśmy się czuli, że jesteśmy w Nemo dwadzieścia lat wcześniej.
Dokładnie.
Petarda. Bardzo Ci dziękuję, Bizarre.
Również.
Działamy, bo tu nie ma co gadać, tylko trzeba do roboty iść.
Dokładnie.